Cześć, ja nazywam się Wojtek i chciałbym opowiedzieć dzisiaj o moim Mercedesie CLK W208. W208 to następca modelu C124. To czteromiejscowe tylnionapędowe coupé segmentu G produkowane w latach 1997 do 2003. Samochód bazował na klasie C, a konkretnie modelu W202, z którym dzieli m.in. płytę podłogową, chociaż z wyglądu zdecydowanie bliżej mu do E-klasy, a konkretnie modelu W210. CLK było dostępne w dwóch wersjach nadwoziowych, coupé oraz cabrio, która, warto nadmienić, była najlepiej sprzedającym się kabrioletem ze stajni Mercedesa w tamtych latach. W208 pod koniec 1999 roku przeszedł facelifting. Modyfikacji uległy m.in. zderzaki, listwy progowe, kierunkowskazy z błotników powędrowały do obudów lusterek, na desce rozdzielczej pojawił się komputer pokładowy oraz zmieniona kierownica. Wachlarz wzorów obręczy również został poszerzony o kilka pozycji. CLK W208 dostępny był tylko i wyłącznie z silnikami benzynowymi. Poczynając od bazowej jednostki 2.0 generującej 136 koni, aż do fantastycznej widlastej ósemki 5,5 litra AMG generującej 347 koni mechanicznych. Moja gwiazda to egzemplarz z bazowym silnikiem 2.0 generującym 136 koni mechanicznych oraz 190 Nm momentu obrotowego. Rozpędza się do setki w 11 sekund, a prędkość maksymalna to 208 km na godzinę. Aktualny przebieg to niespełna 250 tysięcy km. Samochód posiada wersję wyposażenia Avantgarde, elektryczne fotele, lusterka, manualną klimatyzację, tempomat, komputer pokładowy, telefon pokładowy oraz ogrzewanie postojowe wykorzystujące ciepło silnika. Nabyty przeze mnie egzemplarz był w dobrym stanie technicznym i wizualnym. Tapicerka w środku była czysta, a skóry zadbane. Tylnia kanapa wydawała się być praktycznie nieużywana. Moje jedyne podejrzenie kieruje w stronę ponownie obszywanej kierownicy. Robota zrobiona wzorowo, jednak widać, że odcień jest minimalnie różny niż reszta tapicerki. Samochód został wyprodukowany w 2000 roku. Jestem jego drugim właścicielem w Polsce i trzecim w ogóle. Do Polski przyjechał z Belgii w 2009 roku. Po zakupie auto przeszło gruntowny przegląd techniczny. Wymiany wymagały sprężyny przednich amortyzatorów. Następnym krokiem było odświeżenie wnętrza, pranie tapicerek, impregnacja skór oraz przywrócenie lakierowi jego dawnego blasku poprzez polerowanie i woskowanie.
Ze względu na zły stan techniczny i wizualny poprzednich felg zdecydowałem się na zakup nowych 17-calowych obręczy. Mercedes CLK W208 to mój pierwszy samochód typu coupé i pierwszy Mercedes w ogóle. Ze względu na poprzednika, a konkretnie Alfa Romeo 147, musiało minąć trochę czasu, zanim przyzwyczaiłem się do braku tylnych drzwi. Samochód w środku jest bardzo komfortowy, oferuje niemało przestrzeni, bardzo wygodne przednie fotele sterowane elektrycznie. To, co zwróciło moją uwagę, to to, że w samochodzie siedzi się naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo nisko. CLK na pewno nie jest małym samochodem w stosunku do poprzednika. Przed kierowcą rozpościera się ogromna, szeroka oraz długa maska zwieńczona piękną mercedesowską gwiazdą. Musiało minąć troszeczkę czasu, zanim przyzwyczaiłem się do gabarytów tego samochodu. W208 pomimo całej swojej sportowej definicji posiada w moim mniemaniu troszeczkę zbyt miękkie zawieszenie. Pomimo tego, że samochód zawieszony jest naprawdę nisko, najbardziej daje się to odczuwać w zakrętach, kiedy samochód troszeczkę kładzie się po sobie. Zdecydowanie daje się tutaj zauważyć efekt typowego mercedesowskiego płynięcia, szczególnie po poprzecznych nierównościach drogi. Bazowy silnik 2.0 o mocy 136 koni na pewno nie jest ani demonem prędkości, ani demonem dynamiki. Pozwoli nam natomiast spokojnie oraz komfortowo przemieszczać się po drogach. W moim odczuciu niestety układ kierowniczy w tym samochodzie jest troszeczkę mało precyzyjny, zbyt luźny i troszeczkę frywolny. Objawia się to ciągłym myszkowaniem po drodze oraz potrzebą ciągłego korygowania kierownicą. Rzeczą, która szczególnie zwróciła moją uwagę, to kapitalny wręcz promień skrętu. Samochód poprzez dwa pełne obroty kierownicą potrafi wyciągnąć nas z naprawdę wąskiej szczeliny parkingowej. Jest niesamowicie zwinny właśnie w takich manewrach. Pomimo tego, że samochód został wyprodukowany w 2000 roku, a więc na koncie ma już 17 lat, moim zdaniem jego linia absolutnie się nie zestarzała. Ciągle zdaje się przykuwać wzrok przejeżdżających kierowców oraz przechodniów. Odkąd samochód jest w moich rękach, na szczęście nie uczestniczył w żadnym wypadku ani w kolizji. Co więcej, nie musiałem martwić się szczególnie o jakieś poważne awarie. Oprócz wymiany podstawowych elementów eksploatacyjnych, takich jak klocki, tarcze, oleje, płyny, samochód nie przysparzał mi o ból głowy. Jedyną tak naprawdę nieoczekiwaną awarią, którą przeszedł mój Mercedes, była to awaria komputera sterującego pompą ABS i ESP, ale w tym zakresie poradziłem sobie sam.
Czy warto kupić CLK W208? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Należy jednak poświęcić szczególnie dużo czasu na to, aby znaleźć naprawdę zadbany egzemplarz, a tych na rynku wtórnym jest już zdecydowanie bardzo mało.
Pomimo swoich niewątpliwych zalet samochód nie jest oczywiście wolny od wad. Pierwszą oraz najważniejszą wadą jest oczywiście korozja. A ta, pomimo zwracania szczególnej uwagi na stan lakieru i kondycję podwozia, pojawiała się często i w sporych ilościach. Jednakże jest to przypadłość wszystkich Mercedesów produkowanych właśnie w tamtych latach. Z powodu mocno pochylonej tylnej szyby samochód ma troszeczkę słabą widoczność. Kolejnym, wydawałoby się prozaicznym problemem są często przepalające się żarówki oświetlenia zewnętrznego. A sama precyzja układu kierowniczego podczas szybkiej jazdy w moim odczuciu pozostawia wiele do życzenia. Na ten moment nie planuję sprzedaży mojego CLK. Przede wszystkim chciałbym skupić się na mechanicznym dopieszczeniu samochodu, usunięciu bieżących usterek, wymianie przedniej szyby, która posiada bardzo dużą ilość odprysków kamieni, zrobienie poprawek lakierniczych oraz usunięciu ognisk korozji.
Jeżeli chcecie kupić zatem samochód komfortowy, taki, który ciągle może się podobać, który będzie niezbyt drogi w eksploatacji, powiem zdecydowane tak. Poza tym, bez gwiazdy nie ma jazdy. Cześć!